Ej, <laughs> kurwa, to było fajne. Cześć, siemano, e, nagramy szybkiego vloga z miejscówy, na której jeżdżę na motorze i też robimy tutaj fotki i fajne dronowe wideo. E, jest to Al Awaer, jest to pustynia e, i taki wielki plac pustynny, na którym jest pełno dróg. Lokalizację wrzucam pod spodem, pod filmikiem. Można tu latać dronem. E, Co do drona w Dubaju nagram osobny odcinek, ale jeżeli masz y, licencję e, lub jakiegoś tam mniejszego drona, no to tutaj polecisz bez problemu. Jeżeli nie wyjdziesz na wysokość wyższą, jak tam sto, sto, sto metrów w górę, no to powinno być bez problemu. Jest to spoko miejscowa, wa-, warto na nią wpaść, jeżeli lubicie robić fajne fotki czy filmiki. Um, I jest łatwo dostępna tutaj, naprawdę. A nie musicie mieć cztery na cztery, żeby wszędzie wjechać, ale jak macie cztery na cztery, no to możecie wjechać na przykład na takie wydmy i robić fajne inne fotki. Bo tu niektóre drogi właśnie są... Poli! Niektóre fotki są... Niektóre fotki, niektóre drogi są zasypane totalnie. Jest to piętnaście minut od Dubaju, no dwadzieścia załóżmy, liczmy. dwadzieścia minut od Dubaju. Także warto tutaj wpaść. E, właśnie dojechaliśmy na Al-Qudrę i cykamy tą foteczkę. Foteczkę numer dwa, gdzie jest Burj Khalifa i cały town. No i potem to fajnie w Photoshopie właśnie zmiksujemy i pokażemy wam, jak to wygląda. To jest Al-Qudra, gdzie jesteśmy właśnie. To jest inna pustynia, ale o pustyniach powiem wam w innym odcinku, gdzie warto przyjechać, na jaką pustynię i gdzie jest w sumie blisko. Bo naprawdę pustynie są bardzo blisko, niektóre są fajne widoki, nie trzeba jechać gdzieś z hen, hen daleko. Także zrobiona fotka?
Zrobiona, fotka gotowa.
Fotka gotowa. Poli, let's go!
No to lecimy i widzimy się w następnym odcinku. Zapraszam Was do em, subskrypcji tego mojego kanału. I... A nie, to w sumie już powiedziałem, to już chuj. Pozdro z szybkiego vloga! Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Jak chcecie, to wpadnijcie do mojego Instagrama. Pozdrawiam Was, Łukasz z Dubaju. <laughs>